Witam was bardzo serdecznie z tej strony, Pan Tutaj i w dzisiejszym odcinku wraz z Oskim.
Dzień dobry, jestem Oskar.
Tak, właśnie z Oskim z kanału Marquis będziemy porównywać sobie w wyścigach i ogólnie w takiej komparycji mapowej dwie BM-ki, BMW M3 92 i twoją?
M562 9 roku.
Tak, moja jest rok młodsza, ma lepszą skrzynię, znaczy nowszą skrzynię, dlatego że w M5 jest SMG, oprócz tego mocowo, ja mam mniej koni, bo mam ich 420, zniknąłeś.
Bo powiedziałeś, że twoja jest młodsza, twoja jest starsza rok.
<laughs> Tak, powiedziałem, że moja jest młodsza?
2,8. Tak, no. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Moja jest...
Zobaczymy, zobaczysz na nagraniu.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs>
Eneba.com to najtańszy market z ponad 10 tysiącami cyfrowych produktów, których zainteresowanie i repertuar cały czas rosną, by spełnić wasze gamingowe oczekiwania. Serwis zapewnia najgorętsze oferty na rynku wszystkich tytułów, nowych lub starych, a dzięki doskonałemu wynikowi Trustpilot możecie mieć pewność, że zabawa będzie kontynuowana bez żadnych problemów. Według Eneby klient nie powinien się martwić, czy jego kod zadziała, czy nie, dlatego oferuje wsparcie live 24/7, aby rozwiać wszelkie wątpliwości związane z zakupem. Zachęcam do skorzystania z mojego kodu rabatowego, który zawsze zapewni dodatkowe 3% zniżki i używając go możecie troszkę mi pomóc.
W każdym razie, te samochody różnią się wiekiem tylko o jeden roczek. Moja jest starsza, tak, moja jest staruszką, ale ma nowszą skrzynię, o to mi chodziło. Oprócz tego mam mniej mocy, bo aż o 100 koni, mam 420 koni i 400 newta, a ty?
A ja mam 500 koni i 520 Nm momentu.
I pokaż, jak strzelasz z wydechu.
Panie, wszystkie cztery końcówki to są prawdziwe, to nie atrapy.
Ale najlepiej jest, że za pierwszym razem poleciał ogień i o, dobra, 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 pięknie, pięknie, cudownie. Dobra, więc moi drodzy, wracamy sobie do rozgrywki, jest Oski, przejdziemy się teraz kawałek, opowiemy coś jeszcze, obydwoje mamy samochody w wersji takiej bielutkiej, pięknej. To jest biała perła, która była w tych samochodach oryginalnie, bo rozumiem, że z oryginalnej palety brałeś.
Tak jest, to nic nie jest zmieniane, wszystko jest fabryczne.
Dokładnie tak. Oprócz tego można zauważyć, oczywiście, że oprócz tego, że są to inne generacje, ponieważ ja mam oczywiście, znaczy generacje inne, w sumie nie, bo to jest ta sama, jeśli chodzi o generację wiekową, ale jest to inny model, tak? Ty masz model wyżej, samochód bardziej taki,
Taka już limuzyna bym powiedział, nie?
tak, taki sedan, ale samochód z niesamowitą charakterystyką, jeśli chodzi ogólnie o silnik, no bo ja mam V8, no nie? Co prawda to jest pierwsze V8 oprócz M3 GTR, tak? Pierwsze V8 w serii 3, a ty masz V10. Przecudownie brzmiące, przepiękne, pięknej urody, jak to się mówi.
Tak, no ona drze japę, <laughs> o Jezu, niesamowicie. I no niby to jest jakby bardzo podobny silnik do tego, co mamy, nie wiem, w Audi R8, w Lamborghini, Huracanie czy Gallardo, no bo tam były V10 też, ale jednak brzmienie tej V10, tej od BMW, no jest inne, jest takie moim zdaniem trochę bardziej agresywne, no i Na pewno głośniejsze, nie? Bo pół miasta to cię usłyszy na 100%.
Znaczy ogólnie sytuacja jest taka, że z silnikami BMW ich te V-ki brzmią zupełnie inaczej niż na przykład muscle cary, nie? Niż amerykańskie V-ki czy japońskie TUZ-y. To jest ogromna różnica, no ale charakterystyka pracy silnika pozostaje dalej bardzo podobna. Także może jeszcze coś powiesz odnośnie twoich wrażeń z rzeczywistości, bo wiem, że taką M5 jeździłeś.
Znaczy powiem ci tak, jeżeli chodzi o M5 E60 w rzeczywistości, to ona ma się tak powiedzmy, znaczy ta z gry ma się powiedzmy tak w, nie wiem, 40% tego, co jest w rzeczywistości, bo tutaj powiedzmy, mimo że mam skrzynię SMG, no to wiadomo, ja tam gram na manualu i tak dalej. Nie jesteś w stanie tutaj poczuć tego, jak ta skrzynia pracuje, bo ta skrzynia w momencie, kiedy włączysz sobie najszybszy jej tryb, czyli po wyłączeniu również kontroli trakcji, odblokowuje się dodatkowy, szybszy tryb tej skrzyni biegów, ona wali cię po karku, jakby za tobą był 20-30 kilogramowy młotek. Ta skrzynia jest do normalnej jazdy mega zamulająca, mega wolna, zmienia biegi jak mój dziadek, ale w momencie, kiedy włączysz jej najszybszy tryb, no to ten samochód chce cię zabić.
Mhm.
I tu w Forzie jeżdżąc, no masz takie dobra, niby spoko, nie? Coś tam bokiem zarzuci, no ale fajny samochodzik. No w rzeczywistości nie jest to fajny samochodzik. W rzeczywistości to jest...
Mhm.
Nie będę się wyrażał, bo jesteśmy family friendly content, ale po prostu powiem diabełek, o.
<laughs> No jest bestia, jest bestia, może tak powiedzmy. Pędzę teraz moim M3 w kierunku autostrady i chciałem wam jeszcze powiedzieć, że jeśli chcielibyście więcej tego typu odcinków, bo ogólnie jest... fajnie to się robi, ogólnie bardzo przyjemnie się nagrywa z Markisem tego typu filmy. Niedługo pojawi się również na jego kanale drugi tego typu film z innymi samochodami, co zobaczycie. Po prostu dajcie znać w komentarzach, no i miło byłoby, jeśli zostawilibyście łapkę w górę. A teraz na autostradzie sprawdzimy sobie, jak samochody porównujemy względem przyspieszenia.
No to ja na dwójce na 60 mam 5000, na trójce mam... Mówisz 60 na godzinę cały czas, tak?
70, 70, 70.
70. No to mam też 3,5 tysiąca.
No to zarąbiście, to idealnie będzie, dobra. To jedziemy 70, ale prosiłbym cię, żebyś ty trąbnął, bo ja...
Dobra. To na trzeci ruszamy, nie?
Dobra, ruszamy na trzeci klakson. Uuuu.
No.
No nieźle.
No i porobił gość.
No mam lżejszy samochód o 100 kilo, no nie?
Aż taka różnica?
<laughs> A może jeszcze mnie dogonisz, poczekaj, jedziemy dalej.
Ja mam 240 na budziku jak na razie.
Ja 247, 8...
No to tak samo jak ja.
Ogólnie to widzowie mogliście zauważyć, że jestem delikatnie z przodu u mnie, ale ruszyliśmy tak, żebym był równo u Markisa, bo jakby u Oskiego... To znaczy w sensie u ciebie byłem równo, nie? Nie ruszyłem u ciebie jakoś sprzed ciebie.
Tak, bo synchronizacja troszeczkę się różni w grze.
No, to wina synchronizacji, to nie wina tego, że ja tam sobie chciałem ruszyć z przedniego, ale i tak widać różnicę, no nie? Chociaż doganiasz mnie chyba ty.
Teraz się doganiam.
Patrz, to jest właśnie to jest potęga litrażu, nie? To jest to... <laughs> Ale faza!
No 5 litrów mam, nie?
No, ej, to jest właśnie to.
Taki lepszy.
W pewnym momencie ta moc, którą masz i ilość koni mechanicznych, no ilość i koni mechanicznych i pojemność sprawia, że po prostu jesteś szybszy, no nie? Że już mój silnik nie da rady tak pociągnąć i to wielokrotnie sprawdza się też w rzeczywistości. I to jest bardzo ciekawe, że jak na przykład mamy samochód dwulitrowy i trzylitrowy uturbiony, to nawet jeśli dwulitrowy na początku sobie daje radę lepiej, to ten trzylitrowy przy wyższej prędkości daje radę. Pojemność, natomiast no przez dłuższy czas ja miałem prowadzenie. Bardzo fajnie. Czy robimy drugi raz? Chyba nie potrzeba, chyba że z innego biegu jakiegoś.
Nie, myślę, że to było Clarify. Bardziej bym się skupił teraz na wyścigu, żebyśmy zobaczyli w sumie, jak na zakrętach się te fury zachowują. No a później zróbmy coś mocniejszego z nimi, nie?
No jak najbardziej. Dobra, więc do wyścigu. Lecimy. Wyścig z dużą ilością zakrętów.
Jazda. To, żeś wziął wyścig w mieście, kurna.
No, chciałem właśnie w mieście, żeby było trochę, wiesz.
Oj, będą lekkie boki, ja już to czuję.
Oj, będą, będą, ja też to czuję. Oj! I uślizguję, ale no wiesz, trochę taki jest ten wyścig ciekawszy, nie? Niż taki standardowy, klasycznie na jakiejś tam części mapy. Widzę, że bardzo ładnie przyspiesza twoje auto. Radzi sobie pod górkę.
Nie to, co na autostradzie wtedy. <laughs>
<laughs> Zakręty ostre. Samochody radzą sobie w nich, no, jak to BMW, no nie? O! Ja próbuję nie driftować, ale to nie jest proste.
To nie, no to jest niewykonalne.
No, praktycznie tak, ale czekaj, teraz spróbuję wjechać takim smooth zakręt. O nie, a ty zrobiłeś lepiej, bo ty poleciałeś bokiem i w sumie ci to dało jeszcze takiego fajnego boosta przy wyjściu. Co prawda to nie jest Need for Speed Hot Pursuit, ale też jakoś to tak działa fajnie, jak sobie polecisz ładnym bokiem. Ło, hopki. O, wyższy bieg, wyższy bieg, wyższy bieg, dobra, wyższy bieg mi tutaj podziałał.
No nie, nie da się, nie da się w bok.
Jestem tuż za tobą, postaram się ciebie wyprzedzić teraz, także.
I zawsze przy redukcji też mi bokiem zaczyna latać.
<laughs> No tak, bo tu musiałbyś jakiś międzygaz robić, żeby, ale to jest automat, więc no. O, wow. No było blisko, było blisko, żebym cię wyprzedził. Ogólnie gra mi tak trochę laguje, nie wiem czemu, tak trochę mi ten... No tak dziwnie ją hamuje.
A to minie. A to, że hamuje, to normalne, bo jak FPS-y spadają, to w Forzie spowalnia się rzeczywistość.
Aha, no, może ma to sens, no nie? Dobra. Oj, ciekawe, w dół chyba ja mam lepsze przyspieszenie, albo mamy równiutko, nie?
Trudno jest mi stwierdzić, bo nie widzę cię. Widzę tylko twoją kropeczkę zbliżającą się i jesteś niebezpiecznie blisko.
O!
O.
O, patrz, patrz, patrz!
<laughs> O kurde!
O, chłopie!
No nie, masz lepsze przyspieszenie. Puściłem cię.
<laughs>
Puściłem cię, bo nie chciałem się, ale mogłem w sumie jechać. Dobra, no. <laughs>
Puściłem się, bo nie chciałem się z Downem bić, no ta.
Ta. <laughs> Ja nie obrażając oczywiście, wiadomo kogo.
Zespołu na ślub.
Tak, tak. Także w pierwszym wyścigu niesamowitą przewagą tutaj może pocieszyć się Marquis, więc zakończyłem na pozycji drugiej.
To ja!
Tak jest. No wygrałeś, wygrałeś. I to jeszcze latając bokiem, w ładnym stylu.
A dziękuję. To raczej w sumie powinienem podziękować mojej M5, która cały czas stawiała się boki, mimo że trudno jest tak jeżdżąc w jeździe dowolnej ją postawić bokiem i trzeba się postarać tak w wyścigu, przy, nie wiem, redukcji, przy nawet w biegu wyżej, ale powiedzmy będąc na zakręcie, to żaden problem.
No widzisz, no to fajnie, że się udało, a teraz myślę, że co? Przerabiamy samochody i spróbujemy je zrobić teraz tak jak na innym odcinku, który robiliśmy, czyli samochody robimy maksymalnie w silniku i nic więcej, tak?
No. Okej. Na mnie fokusujesz, musisz fokusa dać na mnie i wtedy resetuj uszkodzenia kosmetyczne, to się wyczyszczę u ciebie.
Ale jaja, jak na ciebie daję fokusa, to się kolor zmienia.
Lol.
No nie, no widzowie, no musicie to zobaczyć, no. Jak na niego daję fokusa, to mimo tego, że się tło nie zmienia, to jego auto się przyciemnia nagle.
Dajesz fokusa, a to BMW M5. Eee!
No. <laughs> Dobra, czekaj, cyk, resetuj uszkodzenia kosmetyczne.
<laughs>
Dobra, więc w tym momencie mamy już samochody przerobione. Maksymalnie silnikowo mogliśmy sobie kółka lekko rozstawić, zmienić kolory, nie możemy obniżyć, w sensie nic zmieniać w zawieszeniu, tylko silnik na maksa, nie dodajemy żadnego turbo i tak dalej. I sprawdźmy, powiedz mi, ile masz mocy.
Poczekaj, bo ja tego ci nie sprawdziłem, kolego, ja się nie przygotowałem.
No to ja też. Też.
640 koni i 630 momentu obrotowego, czyli momentu mam mniej niż mocy.
O kurde, ja mam 646 koni i 568 newta.
O Jezus Maria. To tyle samo koni mamy.
No... Tak, mamy tyle samo koni, tylko ty masz więcej newta, no bo masz inny silnik, nie? Masz V10.
Mam mniej niuta.
Masz mniej newta niż ja?
Nie, ty masz ile? 500.
568.
A to ja mam 600, tylko mam mniej niuta niż mocy. O, to tak mi się spamięta.
No, tak, ty też mam mniej newta, tylko że aż o 100. Także zawracamy za chwilkę i sprawdzamy, jak te samochody sprawdzą się właśnie w tym samym pojedynku, co w przypadku serii. Patrz, co się dzieje!
No znowu ty, no nie wierzę.
Co?
No przecież ty masz mniej niuta.
<laughs> Ale jaja!
Ja pitole.
Ale pogrom! To była trójka, tak? U ciebie na pewno.
Tak.
A ja mam samochód takiej samej wagi, mam seryjne felgi, wszystko. Gdzie ty jesteś? O fuck! Ile masz na godzinę?
Ja pitole.
Ile jedziesz teraz na godzinę?
290.
Ja już 320 dochodzę.
No kuźwa.
<laughs> Ale faza! No tutaj, no niestety, no, moc wagi, nie?
Ja, no nie wiem, 100 więcej newtonów, mocy tyle samo.
Ale faza. Moc V-ki, moc V8.
No.
Ty też masz V-kę, no. No cóż, no. <laughs> Spróbujmy to zrobić jeszcze raz. O! Zawróćmy. Albo ja, ej. Dawaj, dobra, zrobimy teraz ciekawostkę. Po prostu ty ruszysz i ja za chwilę za tobą i zobaczymy, czy cię wyprzedzę.
No dobra. To z dwójki teraz sobie ruszę, bo jedziemy wolno, te 40.
Dobra, z dwójki. Dobra.
Dobra, uwaga, no to już tu klakson jest jakby niepotrzebny, nie?
Dobra.
Dobra, to ruszam.
Ciekawe, czy cię dogonię.
Już mam 190.
Ja też. Patrz, co się dzieje.
Ty te! Ja pitole.
Bez strumienia, bez strumienia jadę.
No nie wierzę.
<laughs> Mocem 3, no co ja będę mówił, no.
No. Weź.
Ale jaja, mamy tyle samo koni praktycznie, mniej niuta i takie rzeczy się dzieją.
Ale gej. Ale gej. <laughs>
<laughs> Cudo, no nie, to... A mogę być gej, no, z taką mocą to mogę być gej. No, tylko mam odcinę.
320.
Właśnie, i ty masz odcinę przy ilu?
9000, 9,5 w sumie odcinek.
Ale ile prędkość maksymalna?
Jezu, to nie wiem, bo teraz na siódemce już jadę 340.
Aha, ja mam szóstkę i 336.
No to dokładnie tyle samo, 336 i odcięcie.
Czyli... Ale jaja.
No 37.
Tak, dokładnie, nawet czasami 38 złapię.
No teraz, no. <laughs>
Ło, ło. <laughs> Ale piękne. Dobra, no to w takim razie czas sprawdzić nasze niunie BMW, nie? W kolejnym pojedynku wyścigowym. O, ruszamy z innych pozycji niż wcześniej, z tego co widzę.
Teraz ja jestem z tyłu.
Tak, teraz jestem, <laughs> no bo jesteś lepszy. Dobra, ja mam fory, moi drodzy, i ja nie mogę, jak użyję cofania, to jestem najgorszy z najgorszych, nie? Jak użyję tego cofania tutaj. Sprawdźmy, spróbujmy ruszyć jako tako. O, udało mi się ruszyć bez... No właśnie, o tym mówiłem.
<laughs> O, ale kierowność.
Próbuję nie latać bokiem, moi drodzy, ale ciężko jest bardzo moim autem. Zmniejszyłem sobie ciśnienie w oponach, po to właśnie, żeby jakoś tutaj dawać radę, ale jest ciężko, jest ciężko, no i też mam trochę lagi, niestety, no coś mi tu Forza szwankuje, nie wiem czego to jest wina, ale o dziwo jadę na czwórce prawie do odciny i mnie wyprzedziłeś, nie wiem czy lepiej, oj przepraszam, czy lepiej wszedłeś w zakręty, czy...
Ja też na czwórce leciałem do odciny, wiesz?
No, ciekawe.
Ło, <laughs> to było fajne.
<laughs> No i dupa. Ja już to czułem, że wylecę, jak już auto się ustawiło w innym kącie niż przewidywałem.
Widzisz. Ło! A mam ABS w ogóle, a ty nie masz, nie?
Ja mam wyłączone wszystko.
A to nawet czasami lepiej, bo ten ABS może czasami mi nawet blokować, ale to nic, to już mam tak włączony, to tak działa, bo widziałem, że prosi grają na ABS-ie, mówię, a chcę być prosem, nie no. Wiadomo, że nie będę, ale sytuacja jest też taka, że powiem ci, że ty jedziesz na kierze i to jest, tak jak mówiłem na początku, dla ciebie czasami przewaga, a czasami jest to no minus, nie? Ale jednak ty jesteś chyba tak nauczony, że dla ciebie jest po prostu łatwiej.
Tak, dla mnie to jest wygodnie, bo już jakby gram na padzie oczywiście, jeżeli chodzi o Forzę, ale to bardziej wiesz, jak człowiekowi nie chce się na kierownicy jeździć, chce się tak wychillować, wyciszyć, ale ja chcę powiedzmy czerpać 100% z tej gry, mimo że ona z arcade'ówką i z kierownicami raczej dużo wspólnego nie ma, no to wolę na kierownicy jakoś grać, tak pewniej się czuję.
No, Simcade taki, nie? O, dobra. Ja jestem też przyzwyczajony do samochodów albo z napędem na cztery koła i na przód, gdzie redukuję sobie częściej, bo się nie boję, że auto będzie mi po prostu wpadało w poślizg. Tu oczywiście wszystkie kontrolki, kontrole trakcji i tak dalej mam wyłączone, przez co, no jak redukuję, no to też mówiłeś, że każda redukcja to jest... O, to jest drift, nie?
Tak, no właśnie tak jak teraz. Z trójki zredukowałem do dwójki, no i przeleciała.
No. Tak samo. Dobra, i teraz o, doganiam cię, to już czuję. Ło! No jest bardzo równo, nie? Z twoimi umiejętnościami i z moim szybszym autem. Dawaj, BMA, dawaj!
<laughs>
<laughs> Błagam, no chociaż raz. Jedź, jedź, jedź! <laughs> No nie! <laughs> Nie mogę, no niech ona...
Ale blisko, blisko było.
No bliziuteńko, no tyle, no tyle. <laughs> Ale ja to, no nie, no nauczę się, jeszcze kiedyś, kurde, cię pokonam, nie? Jeszcze kiedyś się uda. Ciekawe, jaka różnica jest.
Ale teraz, powiem ci, ten wyścig ostatni, ten teraźniejszy był najciekawszy.
No najciekawszy jest różnica 300 setnych niecałych, nie? Także 280, no niecałych. Także nieźle, nieźle. No fajnie, to mi się podobało. Także moi drodzy, tym przemiłym akcentem pod kawiarnią o nazwie Jaguar żegnamy was w tym odcinku. Czego się dowiedzieliśmy? Dowiedzieliśmy się dzisiaj, że Oski jeździ lepiej, to raczej już było pewne. Dowiedzieliśmy się również, że nasze auta, mimo tego, że moje ma mniej mocy i newtonometrów, to już seryjnie jest na początku szybsze, później pojemnością wyprzedza M5, co jest dość logiczne względem osiągów rzeczywistości i po maksymalnym ulepszeniu silnika moje auto jest o wiele szybsze, ale na prostej głównie.
Tak jest.
No, dokładnie. Nie no, mimo wszystko tutaj jeszcze muszę trochę podszlifować swoją jazdę i troszkę bardziej ogarnąć, żeby auto mi się tak nie ślizgało. Zejście z ciśnienia mi tak bardzo nie pomogło, jakbym chciał, ale jestem zadowolony, bo było przyjemnie. Musicie mi wybaczyć lagi, następnym razem muszę zresetować kompa, bo Oski mówił o tym, że może tak być, że czasami Forza po prostu laguje, jak się kompa nie zrestartuje. Także, no co, mi się bardzo podobało, jak tobie?
Mi jeszcze bardziej, szczególnie ten ostatni wyścig, który był mega ciekawy, bo cały czas ciebie widziałem, nie był jakby jednostronny, tylko cały czas było gdzieś tam trochę z przodu ty, trochę z przodu ja, na samym końcu jakieś tam przebitki pomiędzy ściankami na krawężnikach, no ale wyszło.
Tak, no. <laughs> No to było fajne, to było fajne. No i takie walki przydadzą się w następnych, także dajcie znać, czy je oczywiście chcecie. Łapka w górę, no i widzimy się już, myślę, że u Oskiego na następnym odcinku. Cześć!
Karol do Fame MMA.
No, <laughs> chyba z tobą.
No, normalnie.
No i dobra. <laughs> To pa.
<laughs> Cześć.